Witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. Dzisiaj chciałem poruszyć kwestię sześciu porad dla studentów. Na wstępie chciałem powiedzieć, że studiuję dopiero pół roku i w dupie byłem i gówno widziałem, ale mam coś do powiedzenia na podstawie dotychczasowych doświadczeń i tego, co słyszałem od innych studentów. Przede wszystkim pamiętajcie, żeby traktować ten filmik pół żartem, pół serio, nie spinajcie się, to są tylko żarty, śmiejemy się, heheszki i no. No dobra, jak już uspokoiłem sumienie, no to jedziemy. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, zanim zaczniemy. Jeżeli po szkole średniej doskonale wiesz, co zrobić ze swoim życiem i nie potrzebujesz w tym celu studiów, to nie trać czasu i nie idź na studia. Studia to czas, w którym możesz się bardzo rozwinąć, posiąść wiele kontaktów, zrobić karierę, posiąść wiedzę, umiejętności. Możesz oczywiście też również zmarnować ten czas, a potem do końca życia pluć sobie w brodę i przy okazji do frytek, że twoje życie potoczyło się tak, jak potoczyło. Dlatego po pierwsze, nie napinaj się swoimi studiami. Tak naprawdę nikomu nie imponuje, że studiujesz, oprócz oczywiście twoich rodziców, no i może twojej babci. Nie nastawiaj się również, że twoje studia będą wyglądały jak te z amerykańskich filmów. Czyli nagie laski w korytarzach, yy, jakieś beer pongi, wypasione pokoje z mnóstwem konsol, w ogóle jakimś standardem z kosmosu. Bo tak naprawdę to studenci z Erasmusa zastanawiają się, jak to się stało, jak ich życie się potoczyło, że oni trafili do tak ciężkiej komuny. Na cycki to sobie możesz popatrzeć, jak zerwiesz kotarę spod prysznica jakiejś koleżance, a z alkoholi to będziesz pił najtańszego browara i to jeszcze na pół z kumplem. Po drugie, wysypiaj się. Studia są fajne pod tym względem, że już nikt ci nie może truć dupy o to, że nie poszedłeś na wykład, czy ani to profesorowie, ani rodzice. Po prostu masz wolną rękę. W końcu jesteś dorosłym człowiekiem. Bardzo leniwym, bardzo biednym, ale dorosłym. I po trzecie, nie bój się inspirować. Choć wszyscy na uczelni będą ci mówić, że istnieje jakiś tajemny program, do którego wkleja się pracę studentów, jeżeli wykryje się jakikolwiek plagiat, to od razu jesteś wywalany ze studiów i koniec twojej kariery studenckiej. A prawda jest taka, że jeżeli nie jesteś debilem i nie piszesz prac metodą kontrol C, kontrol V, to wszystko będzie w porządku, no. I nikt się do niczego nie przyczepi. Po czwarte, czyli obowiązki, obowiązkowość, jakkolwiek to nazwiesz. Trzeba samemu myśleć o tym, że trzeba coś zjeść, trzeba iść do sklepu, trzeba to kupić, trzeba to przynieść do domu, trzeba to wpakować do szafki, potem trzeba to wypakować z szafki, wyciągnąć i przy, umieć przygotować sobie jedzenie. Trzeba umieć ugotować. Bo uwierz mi, dieta złożona z wifona, browara i szluga zemści się na tobie szybciej niż myślisz. Jeżeli nigdy wcześniej nie gotowałeś, to na pewno będziesz miał ciężko na początku e, przyzwyczaić się do tego, że faktycznie trzeba iść do tej kuchni i zacząć gotować. Ale mam dla ciebie jeden bardzo fajny trik, a mianowicie używaj keczupu.
Co z tego, że składa się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z cukru, skoro jest tani, można go kupić wszędzie i posiada taką magiczną właściwość, że jak polejesz keczupem jakiekolwiek danie, które ugotujesz, to z niezjadliwego nagle staje się zjadliwe. Prawdopodobnie nasz organizm dostaje bardzo po dupie po takich ilościach e, keczupu, no ale co tam. Po piąte, nie bądź pazerny. Dziel się z ludźmi wiedzą, czyli notatkami, bo tak naprawdę nigdy nie wiadomo, kiedy tobie będzie się, kiedy tobie się będzie, kiedy tobie to się przyda, a jak już wejdziesz w jakieś układy, układziki, tu komuś pomoże, tam komuś pomoże, to zawsze jakoś dasz sobie radę. Zawsze chodź na każdy termin egzaminu, do którego jesteś dopuszczony, nawet jeżeli nic nie umiesz. Bo może okazać się, że albo jest bardzo banalny, albo można ściągać. A jeżeli nie, no to przynajmniej spróbowałeś, nie? I po szóste i ostatnie, uważaj na używki. Zerwałeś się ze smyczy rodziców i robisz co chcesz, chodzisz gdzie chcesz, pijesz co chcesz, bierzesz co chcesz. Wszystko jest dla ludzi, jasne, ale uwierz mi, że kat jest sto razy gorszy, jeżeli wiesz, że przez to, tę imprezę uwaliłeś sesję. Tak więc dużo imprez, dużo nauki, dużo okazji, żeby ukształtować sobie życie. Najprawdopodobniej najbardziej ambitni zaczną to już robić od początku. Ale czy na pewno warto się stawać całkowicie dorosłym wcześniej niż trzeba? Lepszej okazji na opierdzielanie się już pewnie nie będzie. Tylko bez przesady. Bycie studentem to nie wymówka na bycie bydłem. A teraz posiedzę sobie tutaj i popatrzę, jak ładnie klikacie duży czerwony przycisk subskrybuj. Dziękuję i do następnego razu.